Cześć, tutaj Denis, witajcie na moim kanale. W tym filmie zobaczymy sobie szybko, co nowego w siódmej już deweloperskiej becie iOS trzynaście. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że ta beta to głównie poprawki, nie ma tutaj już nowej funkcjonalności, ale system działa dużo stabilniej i jest to już raczej beta bliska ideału. Z tego co zauważyłem, to takie drobnostki jak właśnie ikonka wiadomości głosowych została poprawiona i jest teraz na środku wiadomości. W poprzednich betach od kilku bet była nieco w górze. W tej becie wciąż dostępny jest pasek kopiuj wklej, jeżeli klikniemy trzema palcami w ekran. Co prawda nie działa to zawsze, na przykład na pulpicie mi nie działa, czasami działa, czasami nie działa. A jeżeli wejdę na przykład w aplikację notatki, to pojawia się praktycznie za każdym razem, chociaż czasami pojawia się czarne, wyczernione pole, nic nie widać. Dopiero kiedy zmieniłem motyw na biały, w końcu zaczęły się pojawiać widoczne ikonki. Samo menu być może się przyda. Wciąż jest dostępne, chociaż właśnie nie działa cały czas dobrze, tak jak powinno za każdym razem. Zobaczymy, czy utrzyma się do finalnej wersji. Kolejną małą poprawką jest nowa ikona Find My Friends w Apple Watchu. Teraz jest to właśnie Find People, taka sama ikona jak była w iPhone'ie. Przy okazji jest też nowa ikonka pulsu, która już była we wcześniejszych betach, ale jest to nowość dla WatchOS sześć. Sam system działa teraz bardzo stabilnie, jest to już siódma beta, więc jest blisko ideału. Słyszałem też, że były problemy z mailem. Ja takich problemów nie miałem, wszystko mi działało w miarę dobrze, chociaż może teraz jest jeszcze lepiej, nie wiem, nie przeszkadzało mi to aż tak, żeby zwrócić na to uwagę, ale mail działa cały czas dobrze. Jeżeli zastanawiacie się nad instalacją bety, to tą betę siódmą deweloperską czy szóstą publiczną śmiało możecie instalować. Oczywiście robicie to na własną odpowiedzialność, ale ta beta naprawdę działa już bardzo stabilnie. Dodatkową ciekawostką, jeżeli mamy tvOS trzynaście na Apple T V, to teraz zwiastuny odtwarzają się w tle. Mamy na cały ekran zwiastun i pasek z ulubionymi aplikacjami, a kiedy damy swipe w górę, widzimy cały zwiastun oraz odtwarza się dźwięk. Jeżeli wrócimy z powrotem do menu, to nie odtwarza się dźwięk, ale zwiastun wciąż się odtwarza. Jeżeli podobał Wam się ten film, koniecznie dajcie przy nim łapkę w górę, a jeżeli jesteście ciekawi wszystkich nowości w iOS trzynaście i interesuje Was temat Apple, koniecznie dajcie suba na moim kanale. W tym filmie to już wszystko. Do zobaczenia w następnym. Dzięki, hej!